Dawid, powiedz mi, jaki węzeł wybrałeś?
Ahoj, przygodo!
Kulki spadały z nieba.
Cinało nam nogi. No i zawsze naszym marzeniem było właśnie kamper. Tylny materac? Po co nam tylny materac? Eleja to jest na pewno.
Wywołuje taką nostalgię, nie? Wielka przeprowadzka. Siemanko, chłopaki poszli zbierać drewno na ognisko.
Szykuje się dzisiaj ognisko, poszliśmy po drewno. No i troszkę nam się udało nazbierać. Pomysł jest taki, Dawid to wiąże do swojej B M eczki i <laughs> będziemy to targać za sobą.
Na pewno będą się wszyscy patrzeć.
Polak potrafi, co?
Jak chcesz kiełbasę zjeść, to najpierw musisz popracować.
Dawid, powiedz mi, jaki węzeł wybrałeś?
Ja się tak znam na węzłach.
Węzeł taki, żeby się trzymał.
Jakie żony będą szczęśliwe.
No, jak zwykle. Dawid, gdzie ty masz tą B M kę? Bo jej nie widać. Myślę, że na jedno ognisko nam wystarczy.
Tak. O ja pierdykam, patrz tam.
Grzesiek, dajże spokój już. <laughs> Odpuść sobie. O, ja wiem, że ty człowiek lasu jesteś normalnie, ale od...
Zobaczymy, czy to pojedzie, czy nie.
Próbuj. Próbuj.
Ahoj, przygodo!
No i jak widzicie, tutaj jest taka solidna konstrukcja. Jedzie!
I zaraz wam pokażę, jak je transportują. U nas w nocy były burze i grad padał. Pokażę wam, jakie duże wczoraj lodowe kulki spadały z nieba. Masakra. Waliło tak, że się bałam, że pękną panele. No ale spoko. Patrzcie, no po prostu masakra. No jeszcze do rana zostało, nie? Wygląda jak śnieg, ale to jest lód.
Siemanko. Mamy akcję wyciąganie Francuzów. Będzie krótki film. Zosia, jedziesz wyciągać? Tak. Star w akcji. Ale tu jest wyciągarka, więc on wyciągnie wszystko. Chyba ma po tacie, że lubi offroady. Brawo!
Polska góro! Stasiu Hero!
Halo, halo, jesteś tam? Zasubskrybowałeś już kanał Dawida, Zosi i Oli? Jeśli nie, to zrób to w tej...
Witamy się z wami z wiosennej Grecji. U nas dzisiaj pochmurnie, ale jest tak cieplutko, ptaszki śpiewają. Mega przyjemna pogoda. Idziemy odwiedzić Bartków i ciocię, czyli Bartka i Asię z Podróże po Chmurze i Bartka i Sandrę, którzy nie mają kanału na YouTubie, <laughs> ale jak coś to wam podlinkuję Instagrama też. Idziemy ich odwiedzić i dzisiaj już wyjeżdżają, a my robimy podmiankę miejscówki, bo się będziemy przestawiać na miejsce Sandry i Bartka, bo znaleźli fajną miejscówkę, ale to będzie wszystko później. Jesteśmy na markecie tutaj. Znowu się zrobi jakiś targ, autka się porozstawiały i znowu będzie można coś kupić, ale też wam pokażemy. Cała ekipa idzie.
If you're from the west side, Cali born and raised, right?
A tutaj właśnie stoją Bartki. Bartek jeden z Sandrą i Bartek drugi z Asią. A jak będziemy tutaj mieszkać, to tam zaraz stoi Stasiu. Co prawda Stasiu za niedługo wyjeżdża, ale tam stoi Stasiu z Starem. I jeszcze drugi polski van, Krok do Wolności, też stoją tutaj. No i my się chcemy tutaj przestawić jakoś. Zobaczymy. Dawid mówi, że się zmieści. To jest świetne miejsce, taki wiecie, zagajnik. Są jakieś takie zakamarki w lasku. No tu jest mega fajna miejscówka. Mam nadzieję, że się uda wjechać. Idziemy do Bartków.
Chodź, Ola, pogadamy.
Dzień dobry Państwu.
Siemaneczko, witamy was wszystkich serdecznie. Ja jestem Bartek, to jest moja żona.
Aśka.
Podróże po chmurze, zapraszamy na wstępie na nasz kanał, zapraszamy do subskrypcji. Nieduży kanał, ale powolutku się rozwijamy.
Bardzo miło Was poznać.
Dzie- dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo, ale ty ciebie też miło poznać. Nie wiedzieliśmy, że jest taka zacna reporterka na L A tutaj.
Tak.
Dokładnie.
Jedyna w swoim rodzaju.
Jedyna w swoim rodzaju.
Jak długo podróżujecie?
Nasze podróże zaczęły się wspólne, tak właściwie od jednodniowego wyjazdu do Dublina, gdzie polecieliśmy rano, a wróciliśmy wieczorem. Zapłaciliśmy za to czternaście funtów, jeżeli dobrze pamiętam.
U.
Aśki koleżanka była stewardessą. I wybrałyście się do...
Na Cypr, tak, bo to była nasza pierwsza w ogóle podróż zorganizowana samodzielnie, bez biura podróży. Yy, znalazłyśmy sobie loty, znalazłyśmy sobie na bookingu. No i już po tej wycieczce zaczęliśmy po prostu szukać tanich lotów, jak najtańsze jakieś motele, żeby po prostu podróżować, no bo w hotelu, motelu się tylko śpi
Tak.
Mhm, dokładnie.
tak naprawdę, więc nie zależało nam na luksusach.
No. No i zaczęło się od Dublina, później były takie, wiesz, już wypady takie też czasami po prostu na dwa dni gdzieś. Zrobiliśmy sobie trip taki, że w tydzień zwiedziliśmy trzy stolice, byliśmy w Paryżu, w Madrycie i w Lizbonie.
W, Li- w Lizbonie.
Ogólnie jedenaście lat mieszkaliśmy w U K.
A w Anglii mieliśmy swojego Fordzika, którego katowaliśmy wszędzie, przejechaliśmy nim całą Europę. Opowiem wam za tą historię. Pojechaliśmy na Szkocję, lato, spędziliśmy tam prawie półtorej tygodnia. Warunki były takie, że chodziliśmy w czapce zimowej czternaście dni. Przespaliśmy w Fordzie, normalnym aucie, odcinało nam nogi.
O kurde.
Przy, przysięgam ci, odcinało nam nogi, bo jak się tak człowiek położył, no to tutaj było gniecienie i
Kolana.
Hmm.
odcinało nogi.
Jaki to był Ford?
Ford Focus, hatchback.
Okej, no już myślałam, że kamp, to byście byli hardkorami.
Nie, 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 ale i tak było hardkorowo, ale gotowaliśmy sobie w środku, bo padało <laughs> i tak
<laughs>
Na kolanach kuchenka.
dalej. Na kolanach kuchenka. No i zawsze naszym marzeniem było właśnie kamper. Kamper to był...
To, to nam ogólnie dało do zrozumienia, że potrzebujemy kampera.
No, nie dziwię się.
No.
<laughs> Jeszcze z naszą futrzatą ekipą to już...
No.
Ale oni byli z wami w tym
Wtedy jeszcze nie.
Nie, koty,
Fordzie?
Nie, nie, nie.
nie, koty zawsze zostawały z sąsiadami, a od kiedy mamy kampera, to już możemy podróżować wszyscy.
Tak, tak. Tak.
I wy mieszkacie na stałe w kamperze?
Standardowo, tak jak większość dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty, szalony rok.
COVID.
Ka- każdy stwierdził, że coś tu nie gra, coś trzeba zmienić w swoim życiu. To stwierdziliśmy, rzucimy wszystko, kupimy kampera i jakoś to będzie. No ale nie mieliśmy, że tak powiem, za przeproszeniem, ja nie miałem jaj, Aśka nie ma ich dalej. <laughs> No.
Całe szczęście.
I zaczęliśmy składać na tego kampera, zacisnęliśmy pasa. Wyszło tak, że żyjąc normalnie, pozwalając sobie na podróże i tak dalej, co prawda nie, nie, nie żyliśmy tak, że gdzieś tam wychodziliśmy do restauracji co jakiś dzień i tak dalej, byliśmy w stanie odłożyć półtorej, nawet dwa tysiące funtów. No i zaczęliśmy zbierać na kampera. Tak naprawdę to mieliśmy na tego kampera dwa lata, że stwierdziliśmy, że jak zjedziemy w końcu z tej Anglii, no to kurczę, jak nam się na przykład znudzi ten kamper, to nie będziemy mieli się gdzie zatrzymać. No to kupiliśmy mieszkanie, no i zaczynaliśmy znowu od zera. I finalnie udało nam się kampera kupić półtorej roku temu, tak? Szukaliśmy go osiem miesięcy, no i kupiliśmy go w połowie listopada, a dziesiątego grudnia już wyjechaliśmy.
Mhm.
Wszyscy mówili, zostańcie na święta, zostańcie, gdzie się śpieszycie? Ja mówię, nie, kupiliśmy kampera, on nie może na zimie stać i tak dalej. No i pojechaliśmy do Hiszpanii, spędziliśmy tam prawie siedem miesięcy, przejechaliśmy Hiszpanię, Portugalię, taki pierwszy wypad. Rodzice cały czas się nas pytali, to co, kiedy wracacie, już wystarczy, byliście miesiąc, byliście już dwa, wystarczy, wystarczy. Wróciliśmy do Polski, do naszego mieszkania w Sosnowcu, pozdrawiamy. To też jakby za granicą, to można powiedzieć, że cały czas za granicą, ca- cały czas za granicą.
Cały czas za granicą. Paszport macie, więc...
Tak, no.
My nigdzie nie byliśmy w ogóle wcześniej tym kamperem. Pojechaliśmy na siedem miesięcy bez nawet wyprawy na jeden dzień. <laughs> Tak, bo były śnieżyce.
Okej, czyli wy pojechaliście tak na grubo. My byliśmy miesiąc.
Mm.
O, to jest spoko, bo wiesz, co ci się przyda, co się nie przyda, a my tak e, zważyliśmy tego kampera, kurde, za ciężki, ale i tak nabraliśmy rzeczy niepotrzebnych i po prostu to było takie zbawienne wrócić do tego Sosnowca za tą granicę.
<laughs> Tak. Mhm. Mhm.
No, żeby sobie coś poprawić, wiesz.
Tak, pozmieniać i do Rumunii na wypad to już się super, perfekt spakowaliśmy.
Tak, wiadomo.
No i teraz już na Grecję to już w ogóle świetne było przepakowanie, więc myślę, że warto.
No. A to jest... Jak właśnie wyjeżdżaliśmy do tej Hiszpanii, no to się przejmowaliśmy wagą. No to stwierdziliśmy tak, tylny materac? Po co nam tylny materac? I tak będziemy spali z przodu, co nie? I tak dalej. To powyciągaliśmy takie pierdoły. No a okazało się, że jak byliśmy w Portugalii, to moja teściowa, Aśki mama, pozdrawiamy, pozdrawiamy Grażynkę. Mamo, kocham. Powiedziała, że przyjedzie do nas. My mówimy, nie ma problemu. Zawsze kulturalnie gościom udostępniamy swoje łóżko. Także ten tydzień spaliśmy z tyłu na
Na deskach.
O Jezu!
deskach bez materacu. Także to jest nasz trzeci wypad kampera, mamy półtorej roku i wykorzystujemy go praktycznie cały czas. Chyba trzy miesiące spędziliśmy tak stacjonarnie żyjąc.
Stacjonarnie. Jak jesteście w Polsce, to co robicie? Jak, jak jesteście w Sosnowcu, przepraszam, to co robicie?
Zwiedzamy, też,
Tam cieszymy
<laughs> Też.
też, też jeździmy, głównie to góry chodzimy, bo my kochamy góry.
się pogodą, rodziną.
Mieszkamy w Chrzanowie, znaczy w Sosnowcu, ale pochodzimy z Chrzanowa, to jest bardzo, bardzo blisko też Zakopanego. To w dwa miesiące czy w miesiąc, my tam byliśmy z pięć albo z sześć razy na takie wypady. Cel na ten rok to jest Orla Perć.
A jakie macie następne plany podróżnicze? Po, po Grecji to gdzie jedziecie?
Wracamy na chwilę do Polski, znowu przywitać się z rodzinką, przepakować się, a potem wybieramy się na Nordkap do Norwegii.
Super.
Norwegia, tak, Norwegia.
Bo tam będzie chłodniej latem, także...
Mhm.
No, a byliśmy w Norwegii na cztery dni i jest pięknym miejscem.
Mhm.
Fio, fiordy wszystkie piękne, rewelacyjne.
Wszyscy tak mówią.
Tak ze trzy miesiące poświęcimy na nią. Wrócimy, no a przyszłą zimę zobaczymy. No, bardziej się jednak będziemy trzymać Europy ze względu na zwierzęta, bo podróżujemy z psem Border Collie, który właśnie tam pajacuje, i z dwoma kotami. No to to jest jednak to...
To jest ekipa.
No, jednak ekipa do Afryki, no ciężko by było, ale marzy nam się po rozmowie ze Staszkiem, Stasiu, pozdrawiamy cię serdecznie, żeby tam może gdzieś na tą Rosję, Syrię gdzieś tam uderzyć.
Mhm. Mhm.
Na razie będziemy korzystać, jeszcze są Włochy piękne, Turcja może się też uda w najbliższym czasie pojechać, Albania, byliście, polecacie, wszyscy polecają, także takich kierunków na razie się będziemy trzymać, no ale no nie wyobrażamy sobie innego życia.
Mhm. Byliśmy, polecamy. A czego wam brakuje w kamperze i co najbardziej w kamperze lubicie?
Czego mi brakuje w kamperze? Tego, żeby można było gdzieś upchać bałagan. Tutaj jednak zrobisz coś, trzeba umyć gary, od razu, od razu trzeba sprzątać po sobie.
Mhm.
Tego czasu właśnie, żeby móc troszeczkę wychillować i nie przejmować się tym, że się tak szybko brudzi, no.
Tak.
To są takie rzeczy, których tak naprawdę brakuje, a tak to niczego nam nie brakuje. Spełniamy swoje marzenia, długo o nie walczyliśmy i będziemy korzystać, póki się da. Zresztą wiesz, jak to jest. Uzależnia.
Wiem, jak to jest uzależnia, no.
Uzależnia, uzależnia.
A w jakim kraju wam się najbardziej teraz podobało?
Chyba tu w Grecji.
No mi się Rumunia podobała też mega.
Rumunia też była fajna. Chwilę.
To miejsce, gdzie tutaj jesteśmy, Eleja to jest na pewno pod względem atmosfery, to jest top jeden, polecam wam ją wszystkim. Rumunia też jest rewelacyjna przez tą taką dzikość, że tam na tych wsiach rumuńskich, tak jak podobnie jak w Albanii, że tam życie toczy się inaczej w ogóle zupełnie tak.
Mhm. Całkiem inaczej. Ja mam takie wrażenie, że jest takie coś w tych krajach takich zaściankowych, o dobrze, nowe słowo.
Zaściankowych. <laughs>
Bynajmniej u nas wywołuje taką nostalgię, nie? Za takimi czasami właśnie za dzieciaka, czy jak kiedyś to wyglądało, jak się dzieciaki bawiły, że te dzieciaki, wiecie, chmarą.
Tak.
Wiadomo, no teraz też są telefony i w każdym kraju są telefony i te dzieci wszystkie mają, ale No kurczę, przywołuje to takie wspomnienia, nie?
No. Tak, tak. I to są super wspomnienia.
Dobre czasy.
Mhm.
Jesteś troszkę młodsza, ale też pamiętasz czasy, jak się na przykład szło na czepak i się siedziało na tym czepa, czepa, czepaku trzy cztery godziny i wiesz.
Mm, pewnie, że tak. Cały dzień.
Tak jak tutaj właśnie, tu jest normalnie takie obozowisko, my się trochę czujemy jak na kolonii i żal nam, że dzisiaj wyjeżdżamy.
Mhm. Mhm. No.
Właśnie tak zżyliśmy z ludźmi i teraz musimy
No.
Ale właśnie o tym mówiliśmy, że czujemy się, jakby się kończyła kolonia.
jechać.
Rewelacyjne miejsce, rewelacyjne miejsce, super ludzie, top jeden miejsce, ale takiej atmosfery nie widzieliśmy. Pamiętajcie, ciśnijcie Dawida o to, żeby nagrywał content z zagospodarowania tutaj ogródka, bo to będzie rewelacyjnie się przyjmować.
Tak. I niech wróci do ciekawostek o kamperze amerykańskim.
Przyjmować. Bo też się to super ogląda.
Tak.
To jest mały domeczek, to jest kamper Euromobila z, z dwa tysiące ósmego roku. I dwanaście metrów kwadratowych w porównaniu do waszych trzydziestu jeden to jest jednak duża różnica, ale najważniejsze, że działa, jest niezawodny.
No tak. Jest różnica. Właśnie.
Najbardziej no, co zależało, że jest miejsce dla pieska, bo akurat tutaj pod łóżkiem fajnie wchodzi, wchodzi klatka i ona też ma swoje miejsce, swój azylek i tak dalej, także...
Tak.
A kotki jak to kotki mają, wiesz. Tutaj jest łóżko też takie, wiesz, bo to w Integrach to jest składane łóżko pełnowymiarowe.
Aha.
Polecamy wam karawaning, vanlife i nie pożałujecie. A tutaj mamy naszych futrzanych ziomeczków, to jest właśnie Kicia, nasza kociczka, jest nasz kocur.
Czyli macie parkę.
Tak, znaczy to są rodzeństwo. I nasz border collie, wariatka trzyletni. Polecam wszystkim. Jeżeli masz coś z głową, kup sobie border collie.
Będzie gorzej?
Będzie, będzie tylko lepiej, <laughs> będzie tylko lepiej. Zapraszamy do nas na kanał Podróże po Chmurze. Miło było was wszystkich poznać. Buziaczki.
Buziaczki, ściskaczki.
Moi drodzy, jest wielka przeprowadzka. Mam nadzieję, że to się uda, że nie będzie komplikacji. Pokażę wam przy okazji, jak staliśmy, żebyście sobie zobaczyli. Tu mieliśmy zawsze osobóweczkę. Tam jest główna droga, ale nam to w ogóle nie przeszkadzało, bo można było obczaić, jakie kamperki wjeżdżają. <laughs> Tu sobie zbudowaliśmy palenisko, a tu był taki fajny busz, mikro, zagajnik. Zosia miała tutaj huśtawkę, a tam już jest droga, nie? No i tak sobie nasz rodzynek mały stał. Gdzie tam jest główna droga leci dojazdowa. Dzień dobry bardzo. Wczoraj nagrałam wam, jak się przemieszczaliśmy, ale nie pokazaliśmy wam naszego nowego domku. Nagrałam inną kamerą, więc nie umiem się ustawić, ale zaraz wam pokażę, jak teraz stoimy i jak wygląda nasz ogródek. Tu macie główną drogę, którą przyjechaliśmy, a tutaj stoimy tak. Tu mamy taką zatoczkę, żeby sobie wjechać jeszcze Osobówką. Tam stoi autko. A tutaj mamy taki ogródeczek zrobiony z miejscem na ognisko. Tu są powykładane kamyczki, że jest tak, wiecie, twardziej. No i plany są. Tutaj zobaczcie, jakie są zaułki takie, można sobie przejść. I Zosia tutaj sobie robi bazę taką, wiecie, no fajnie tu jest. Pokazałam wam co nieco, jak tutaj wygląda. Idziemy teraz sobie zrobić kawusie. Daj robi piecyk. Tam wam nagrywa. Jezus. Także będziecie mieć fajny materiał z tego i tyle, no.